Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku, że jesteście zdrowi, pełni wigoru, pełni optymizmu. Moi drodzy, tak sobie przejdziemy dzisiaj do polskiego Sejmu. Ja dosyć często omawiam dziwne sytuacje, jakie mają miejsce w polskim Sejmie. No, w polskim to nie wiem, bo tam coś z flagami jest nie tak. No ale dobra, żeby nie było, że się czepiam. Bo oni lubią sobie zmieniać różne ustawy, lubią wprowadzać różne rozporządzenia, różne ustawy, no ale mało tego, bo teraz zamierzają zmienić konstytucję. No tak, to nie jest żart, to nie jest prima aprilis, to jest już ósmego kwietnia, dzisiaj mamy, czyli osiem dni później, tydzień później, no ale takie rzeczy mają miejsce. I teraz pytanie za sto punktów. Jeśli ktoś odpowie, no to będzie mógł sobie wybrać nagrodę. Wskażcie mi jedno państwo, inne państwo poza Polską, bo to jest bardzo ważne, poza Polską, które zmienia konstytucję, które wprowadza ustawy w parlamentach tych państw, czy tam jakichś odpowiednikach naszego Sejmu, które obraduje całymi dniami na temat konfliktu na wschodzie. Przyznam, że ja osobiście takiego państwa nie znam, które by tak maglowało to, które by zwoływało jakieś tam posiedzenia, czy też posiedzenia zaplanowane, zmiana tematów, czyli ostra nawalanka wschodnia w polskim parlamencie i w odpowiednikach. W tych parlamentach, nie wiem, w niemieckim, w holenderskim, w austriackim, w hiszpańskim, portugalskim, francuskim, gdziekolwiek. Wskażcie mi jedno takie państwo, gdzie zmienia się konstytucję, gdzie obraduje się od ósmej rano do dwudziestej czwartej, gdzie wprowadza się jakieś rozporządzenia, ustawy i tak dalej. Ja myślę, że to już jest jakaś narodowa mania, taka hobby narodowe, ja to nazywam narodowym sportem może, żeby cały czas maglować jeden i ten sam temat. Moi drodzy, wczoraj w Sejmie, czyli siódmego kwietnia, obradowali i wprowadzili taką ustawę, czyli no przegłosowali ustawę, tutaj widzicie, przegłosowali ustawę, która nazywa się ustawą sankcyjną, możliwe zamrażanie majątków wspierających Rosję. Zacytuję wam Interię. Tak zwana ustawa sankcyjna umożliwiająca zamrażanie majątków osób i przedmiotów wspierających Rosję została w czwartek przyjęta przez Sejm R P. Za ustawą głosowało czterdzieści, czterystu czterdziestu pięciu, nikt nie był przeciw. Wstrzymało się od głosu jedenastu posłów, wszyscy z koła Konfederacji. No i mamy tę oto ustawę. Było to głosowanie numer czterdzieści sześć na pięćdziesiątym drugim posiedzeniu Sejmu. Ja nie wiem, czy to posiedzenie Sejmu było specjalnie zwołane, czy to posiedzenie Sejmu już było zaplanowane, no ale że oni, no po co mają tam jakieś projekty dla, dla obywateli robić, jak oni mają teraz inną tematykę, prawda? Czyli tutaj widzicie, jest głosowanie, wszyscy jednogłośnie, tam jednogłośnie, poza tutaj jedenastoma, No ale wiecie, samo wstrzymanie się od głosu to jeszcze nic, jakby byli ktoś przeciw, no to jeszcze coś tam może, no tak e, mentalnie wnieść, ale to tak nie ma większego znaczenia, jednogłośnie jadą z tym jednogłośnie, po prostu jednogłośnie. A ja mam teraz pytanie, bo, bo ja nie chcę, kurczę, żeby tam mi ktoś coś mroził, czy tam komukolwiek przez przypadek, podkreślam, przez przypadek. Czyli teraz mam pytanie, bo to też się wiąże z konstytucją, jaka będzie miała miejsce, o czym wam zaraz powiem. Czy to, że ja na przykład lubię balet, czy taka osoba będzie konfiskowana, czy zamrażana? Czy na przykład, no bo ja, moją ulubioną rasą kotów, no to jest rosyjski niebieski. No moja taka ukochana, lubię koty i uwielbiam tę rasę. Może wam kiedyś pokażę mojego kotka. Uwielbiam tę rasę. I co ja mam teraz zrobić? I co mają zrobić wszyscy właściciele rosyjskich niebieskich? Na przykład ja jestem wielkim fanem twórczości, nie wiem, Puszkina, Bułhakowa, czy też kompozytora Czajkowskiego. I co ja mam? To mam te, te wszystkie płyty, to wszystko powyrzucać, tak? Okej, dobra. Jedziemy dalej. Co my tam jeszcze mamy? No ja kiedyś interesowałem się bardziej sportem. E, hokeiści tacy rosyjscy tam w tej e, amerykańskiej lidze, tej kanadyjsko-amerykańskiej e, N H L, tam tacy rosyjscy byli fajni, to ja ich lubiłem, bo fajnie grali. To co ma to? Aha, to mam ich wykopać całkowicie z moich takich ulubionych. Okej, dobra. Lecimy dalej. Co my tam jeszcze mamy? No mamy praktycznie wszystko. Tak naprawdę można dokoptować wszystko. To tak pół żartem, pół serio oczywiście. No ale nie wiadomo, co im przyjdzie do głowy. No nie wiadomo. Tak naprawdę nie wiadomo, co im przyjdzie do głowy. I skoczymy sobie szybciuteńko do... Aż kurczę, dziwnie to brzmi. PiS złożył w Sejmie projekt zmian w Konstytucji. Jak poda R M F F M. PiS złożył w Sejmie projekt ustawy o zmianie konstytucji dotyczący możliwości przejęcia przez Skarb Państwa własności, która ma służyć do wspierania rosyjskiej agresji. Zakłada też niewliczanie wydatków na obronę ojczyzny do długu publicznego. I to drugie zdanie podoba mi się najbardziej. Dlaczego? Ponieważ oni teraz zapowiadają, że będą bardzo dużo kasy przeznaczać na armię. No niech się zbroją, byle nie z naszych pieniędzy, prawda? Byle nam nie podnosili niczego. Mogą się zbroić. Tylko że oni tego nie chcą wliczać. I tam polecą takie machloje, jak z dziewiętnastką. Tam też tymi respiratorami, aspiratorami, inspektorami, tam też były machlojki ostre. Na stokach narciarskich przecież Szumowski pojechał na narty, przy okazji podpisał kontrakt na, na maseczki. Dziwnie tam spotkał przez przypadek jakiegoś handlarza maseczkami na stoku, tam zahaczył nartą jedną. Kim ty jesteś? Ja tam handluję maseczkami. Aha, okej, no, no bo ja potrzebuję miliona maseczek. No dobra, no to ci sprzedam. W dobrej cenie. Jak to jest, moi drodzy? Jak to jest? Nie? Że pod pretekstem dobra, pod pretekstem dobra uchwala się różne ustawy, zmienia się konstytucję pod płaszczykiem szerzenia dobra i dobroczynności.
I teraz nawet wszystkie machloje, te wydatki finansowe, te tam, te militarne, to wszystko po prostu to będzie zamazane. To będzie niewidoczne, czyli będą jechać z grubej rury ile tylko wlezie. No. Pod płaszczykiem oczywiście szerzenia dobra. A tak naprawdę jest to no niemalże zamach na Polaków, na obywateli, ponieważ oni tam mogą dokoptywać, dokoptywać wszystko, dokopać tam mogą wszystko, tam mogą wrzucić wszystko, totalnie wszystko. Te wszystkie ustawy, te wszystkie jakieś podpisy dziwne, jakieś rozporządzenia, to jest wszystko na większą skalę. To nie jest tak, bo tam oni sobie dokoptują inne podpunkty, inne podpunkty. Zobaczcie sobie. Jak ktoś nie wierzy, no to wniesione projekty ustaw, tutaj mamy właśnie tę ustawę. Poselski projekt ustawy o zmianie Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. I tu sobie klikniemy. O, voilà! Tutaj mamy najciekawsza, to no to jest strona ósma. Tam jest taki czwarty punkcik. Czy który to był? Czekajcie, czekajcie, ja wam to zaraz znajdę. A gdzieś to tutaj było i mi się gdzieś zapodziało. Aha, skutki społeczne. Skutki projektowanej ustawy w krótkim czasie będą dwojakie i będą odnosić się przede wszystkim do wojny na Ukrainie. Po pierwsze, podmioty, które zostały rozpoznane jako wspierające rosyjską agresję na Ukrainę, a także podmioty powiązane z władzami rosyjskimi, zostaną pozbawione własności, która znajduje się w jurysdykcji Rzeczypospolitej Polskiej. Tutaj jeszcze mamy o tym finansowaniu, wpływ na budżet państwa oraz budżet jednostek samorządu terytorialnego. Wyłączenie wydatków na cele obronne przy obliczeniu relacji państwowego długu publicznego, czyli nie będą w ogóle liczeni, będą zapożyczać, zadłużać państwo ile wlezie, będzie to wszystko zmachlojkowane, zmachlojkowane, takie nowe słowo. No, dziwne rzeczy się dzieją. Bo teraz sobie wyobraźcie, że faktycznie na przykład macie, no macie znajomych w Rosji, no macie znajomych, macie przyjaciół, poznaliście ich, nie wiem, na studiach, yy, lubiliście ten sam zespół muzyczny, gdziekolwiek, gdziekolwiek, no na koncercie, gdziekolwiek, naprawdę. Czy też macie rodzinę jakąś i będziecie dzwonić tam albo mailować i na przykład jakiś pan, urzędnik uzna, że, że podlegacie pod tę ustawę, bo to jest na razie zamrożenie, a teraz y, też konstytucję, co już będzie konfiskatą. No i zabiorą dom, zabiorą samochód, zablokują konto w banku, bo to nie jest wymierzone tylko w Rosjan czy Białorusinów, tylko we wszystkich, naprawdę we wszystkich, czyli Jest na przykład firma, która przez przypadek coś tam zrobi i skonfiskują, zablokują jakąś karę, tam ponoć dwadzieścia milionów złotych. Ja rozumiem, że możecie, tam możecie sobie coś robić, ale żebyście przez przypadek czasami nie udupili, tak brzydko mówiąc, kogoś, kto jest niewinny po prostu. Kogoś, kto tylko na przykład sobie puścił Czajkowskiego, bo miał taką fazę i sobie chciał, no posłuchać sobie chciał, a na przykład balet, nie? To tak, wiadomo, że tak pewnie nie będzie, że za oglądanie baletu pójdziecie na banicję, no ale nie wiadomo. Nie wiadomo, nie wiadomo, jakie pomysły przyjdą. No nie wiadomo, na przykład wywiesicie sobie flagę Słowacji, a oni pomylą, albo Serbii, a oni pomylą to z, z Ruską, nie? No. No i co? No, no, no i zablokują, bo tutaj jest tak, w Polsce jest tak, że oni siadają na konto, a dopiero później musicie udowodnić waszą niewinność, nie? Czyli najpierw blokada konta. A ja mam propozycję, od zawsze to mówię, wyciągać pieniądze wszystkie, trzymać pod poduszką, wtedy jesteście właścicielami swojej własności. Tak naprawdę, no bo to, że ktoś ma dużo na koncie, nie oznacza, że jest właścicielem tych pieniędzy. To wcale nie oznacza. Bo mogą na przykład pewnego dnia pyk, zamrozić, a później skonfiskować, bo na przykład pierogi ruskie, no to już teraz nie ma, bo są usunięte, no to na przykład, nie wiem, jesteście miłośnikami na przykład starych samochodów, tam Wołga. Kolekcjonujecie, kolekcjoner, gdzieś na O L X-ie sprzedaliście coś, bo lubiliście to, ale no znudził wam się ten model, chcieliście kupić inny, nie? Nonsens, totalny nonsens, naprawdę. Zmierzamy w kierunku państwa totalitarnego. To jest w kierunku takiego państwa, w którym wolność słowa nie będzie miała już żadnej wartości. Państwa, gdzie nawet wkrótce to nam będą mówić i będą zmuszać do pójścia na wybory, nie? Czyli będą nawet mówić, na kogo zagłosować, bo jak nie, no to tam coś skonfiskują. Wszystko małymi krokami. Na razie to, a później drugie, trzecie, czwarte, piąte. I ponawiam pytanie. Proszę wskazać mi drugie państwo, które w ostatnim miesiącu wprowadza tyle zmian w swojej konstytucji, w swoich ustawach, we wszystkim. Moi drodzy, kochani, milusińscy, pozdrawiam was bardzo serdecznie, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jest to dla mnie niezmiernie miłe. No co, no karawana jedzie dalej, no. Wytrzymaliśmy minione dwa lata i tak jakoś poszło to, przeżyliśmy, daliśmy radę, no to i damy teraz radę. A oni tak będą rozliczeni, jak nie tu, tutaj na pewno nie, bo tutaj im się uda, bo tam są powiązania jakieś tam biznesiki. No ale kiedyś czyściec przyjdzie jakiś, no to tam nieźle ich wymaglują. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, pa pa.